Cześć! Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak używać mat w nowym ploterze Portrait cztery, ponieważ wraz z jego pojawieniem się producent wypuścił nową serię mat. Są one o pół centymetra szersze niż dotychczasowe maty dedykowane do ploterów Portrait. Więc jeżeli mata, którą posiadasz, jest trochę węższa, konieczna będzie odpowiednia regulacja rolek i to właśnie chciałam Ci dzisiaj pokazać. No i jak widzisz, maty wyglądają bardzo podobnie. Obie będą mieściły na sobie papier formatu A cztery, natomiast jeżeli położymy jedną matę na drugą, to właśnie pojawia nam się ta różnica w formacie, czyli około pół centymetra szerokości. Ok, no to pora załadować taką matę. Teraz wzięłam matę nowszej generacji, czyli matę, którą będziecie mieli w pudełku wraz z ploterem Portrait cztery. Przesunęłam ją do krawędzi i jak widzicie, wtedy rolka znajduje się w odpowiednim miejscu, to jest na samym brzegu maty, więc po jej załadowaniu będzie bezpośrednio jeździła tutaj po brzegu i odpowiednio przytrzymywała nam załadowany materiał. Teraz wyładuję matę i powtórzymy to samo zadanie, ale z matą starszej generacji. Także przykładam ją do wyznaczonej krawędzi, ale jak widzicie, jest po prostu za wąska, no i rolka nie ma szans zmieścić się tutaj ani przytrzymać maty podczas em, procesu cięcia. Dlatego będziemy teraz przestawiać rolkę, podnosimy uchwyt, przesuwamy delikatnie w lewą stronę do odpowiedniej pozycji. Będziecie czuli takie delikatne kliknięcie, że rolka wskoczyła na swoje miejsce i domykamy uchwyt. No i teraz druga próba, przykładamy matę i jak widzicie, pasuje nam idealnie pod rolkę, więc możemy ją załadować i rozpocząć cięcie.